Gabriela Muskała, wybitna aktorka, kłodzczanka. Witamy serdecznie, Gabrysiu.
Dobry wieczór.
Mieliśmy okazję spotkać się kilka miesięcy temu podczas festiwalu teatralnego Zderzenie, gdzie o Fudze wspomnieliśmy tylko, bo jeszcze wiele się działo, nie było polskiej premiery. Jestem ciekaw, jak dzisiaj z tej perspektywy czasu, kiedy film odniósł sukces, zbiera bardzo dobre recenzje, jakie masz dzisiaj spojrzenie?
To znaczy, ja pisząc ten scenariusz, na początku wymyślając sobie tę historię, marząc o tym, żeby z tego powstał film, właśnie moim takim no, szczytem marzenia było, żeby po prostu powstał film. Natomiast to, że ten film miał premierę w Cannes, że ciągle dostaje tyle nagród na tak wielu festiwalach i tak dużo się o nim mówi i pisze, to jest ta no, wartość dodana, to jest coś, co przekroczyło te moje marzenia. Ja się strasznie z tego powodu cieszę oczywiście, bo gdzieś tam pisząc ten scenariusz zastanawiałam się, czy widz pójdzie za tą bohaterką, tak kontrowersyjną, tak, prawda, chłodną i niezabiegającą o to, żeby być lubianą. Okazało się, że tak. Pamiętam pierwsze zetknięcie z reakcją widowni właśnie w Cannes, gdzie tam mnóstwo ludzi płakało i kobiety przychodziły, żeby się tylko przytulić, żeby powiedzieć, że to jest o mnie, to jest o mnie. To było dla mnie naprawdę jakieś szokujące, ale tak w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. I właściwie później na festiwalach, czy to Nowe Horyzonty, czy w Gdyni, spotkałam się z tak ciepłym odbiorem tego filmu. No, naprawdę jest to dla mnie niesamowicie wzruszające i piękne, bo to jest taki dowód na to, że marzenia się po prostu spełniają, tylko musimy w nie wierzyć i musimy o nie walczyć. I to było takie moje marzenie od wielu, wielu lat, żeby ten film powstał.
Kiedy przyglądam się tej twojej twórczości, tematów, których dotykasz, czy w grze aktorskiej na scenie, czy w dramatach, które tworzysz razem ze swoją siostrą w duecie Amanita Muscaria, można odnaleźć taki wspólny mianownik. To tożsamość, która jest oczywiście wielkowymiarowa, a też pamięć, wspomnienia. Przypomnę tutaj Buenos Aires, Daily Soap czy Cicha Noc i w końcu Fuga, która tej tożsamości dotyka bezpośrednio, tożsamości, która gdzieś się gubi.
Mhm. No to jest, dlatego ja jak zobaczyłam 13 lat temu tę kobietę w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, która właśnie straciła pamięć na swój temat, nie wiedziała, jak ma na imię, nie wiedziała, kim jest, no to wiedziałam, że to jest mój temat, że to jest temat, który ja od lat właśnie z Moniką gdzieś tam przepracowujemy w tych naszych sztukach i że będę mogła tego tematu dotknąć z jeszcze innej strony, bo nie wiedziałam w ogóle, że istnieje takie zjawisko jak fuga dysocjacyjna. Natomiast rzeczywiście tak, ta pamięć, nie pamięć właściwie, czy wypieranie pewnych niewygodnych wspomnień z naszego życia, bolesnych, zapominanie w wyniku demencji, prawda, czy właśnie tak jak w przypadku fugi, w wyniku jakichś traumatycznych zdarzeń, które się napiętrzyły i spowodowały, że człowiek po prostu zresetował sobie pamięć. To jest coś, co to jest tak szeroki temat, tak niesamowicie, jak się cały czas właściwie okazuje, niezgłębiony, bo co chwilę odkrywam na nowo jeszcze różne strony pamięci, jak ją można ugryźć. I ta pamięć generuje następne jakieś poziomy tematów, które są bliskie bardzo każdemu człowiekowi, właśnie tożsamość, prawda? Bo człowiek, który nie pamięta, tak jak bohaterka filmu, a Alicja, która zapomina swoje życie, a musi wrócić do rodziny, musi to swoje życie skonfrontować z nową osobowością, jaką zyskała po utracie pamięci. I to jest coś, co mnie niesamowicie, niesamowicie fascynuje. I chyba będzie fascynowało już zawsze, bo cały czas jeszcze ta pamięć mnie zaskakuje. I jak się okazuje, to nie są tylko moje wybory. Ja gdzieś w jakiś sposób chyba przyciągam ten temat, bo ostatnio miałam premierę w Teatrze Narodowym, gdzie zagrałam w sztuce Jak być kochaną według opowiadania Brandysa i scenariusza Wojciecha Hasa z 1963 roku, gdzie tą rolę, którą zagrałam, czyli Felicję, zagrała wybitnie, fantastycznie pani Krafftówna, pani Barbara Krafftówna. I tutaj okazuje się, że to jest też historia o pamięci, tylko znowu inaczej opowiedziana o pamięci, właściwie o takiej pamięci, która z kolei nie może się zapomnieć, która jest tak wryta w głowę, w trzewia, w cały organizm, pamięci bolesnej, której bohaterka chciałaby się pozbyć, ale nie może. No także no, gdzieś tam ta pamięć krąży ciągle wokół mnie.
Nie bez kozery wspomniałem o podróży do Buenos Aires, bo to przecież spektakl stworzony na twoich bardzo osobistych doświadczeniach, obserwacjach, bo dotyczyły bardzo bliskiej ci osoby, twojej babci.
Tak, no nie jest to dokumentalna sztuka, ale oparłyśmy ją z moją siostrą Moniką Muskałą. Rzeczywiście gdzieś tam inspirowałyśmy się bardzo monologami naszej babci, która z nami mieszkała, kiedy ja byłam w liceum. I no to była nasza pierwsza sztuka dotycząca pamięci. Monodram, który ja gram właściwie do dziś, a premiera była w 2001 roku, więc to jest już <laughs> 18 lat. No i tak zaczęło się właściwie od tej sztuki. Tak, to była nasza pierwsza sztuka, nasz debiut dramaturgiczny i później była Cicha Noc, Daily Soup i teraz ostatnio goszcząca w Kłodzku zresztą parę miesięcy temu Tożsamość Wila z Teatru Ludowego. To był mój debiut też reżyserski.
Wracając jeszcze do Fugi, zastanawiałem się, bo tak jak wspomniałaś, ten pomysł na film, to ten moment tego studia, który cię zainspirował, miał miejsce kilkanaście lat temu.
Tak.
Natomiast co musiało się wydarzyć takiego, jakie warunki sprzyjające musiały się otworzyć, że powiedziałaś tak, teraz to jest ten moment, realizuję ten film.
To znaczy ja najpierw musiałam napisać ten scenariusz, prawda? I to był taki długotrwały proces. Ja ten scenariusz pisałam 6 lat. No ponieważ przede wszystkim jestem aktorką i to taką dość zajętą, więc pisałam pomiędzy jakimiś premierami teatralnymi czy zdjęciami do filmu, czy jakiegoś serialu nowego. Znajdowałam jakieś chwile wolne. Pamiętam, że pierwszą wersję scenariusza napisałam na wakacjach, w czasie 2 tygodni wakacji. Więc to był taki bardzo długotrwały proces. I to były takie stopnie po kolei. Najpierw trzeba napisać scenariusz, a później znaleźć producenta. No miałam już reżyserkę, bo Agnieszka jeszcze na etapie pomysłu zachwyciła się tym tematem. Kiedy jej opowiedziałam, że zobaczyłam taką kobietę i chciałabym taki scenariusz napisać, zagrać tę rolę. Ona też mnie zachwyciła jako materiał aktorski, która po prostu powiedziała, że absolutnie no, chce zrobić ten film. I po 2 latach film powstał. W 2017 mieliśmy zdjęcia, więc te marzenia się tak stopniowo spełniały i jesteśmy tu w Kłodzku, z czego się bardzo cieszę.
No właśnie,
I mogę to moje dziecko pokazać kłodzczanom.
<laughs> po premierach międzynarodowych, po premierach w całej Polsce, po festiwalu w Gdyni. Dzisiaj jesteśmy w Kłodzku, w miejscu, w którym tworzyła się twoja wrażliwość artystyczna, w miejscu, gdzie rozwijałaś swój warsztat teatralny, szczególnie monodramu, z których był znany człowiek, z którym współpracowałaś, wspaniały Marian Półtoranos.
Marian Półtoranos. Ja myślę, że nie byłabym tutaj dzisiaj przy tej okazji filmu, gdyby nie Marian. Nie wiem, czy w ogóle byłabym aktorką, gdyby nie Marian. On naprawdę w tych moich marzeniach o aktorstwie takiej dziewczynki z Kotliny Kłodzkiej, która sobie wymyśliła kiedyś, że będzie aktorką, spadł mi z nieba po prostu, kiedy byłam licealistką w trzeciej klasie liceum. Przyjechał do Kłodzka Marian Półtoranos, założył tutaj studio teatralne Koku przy Kłodzkim Ośrodku Kultury. Ja się natychmiast zapisałam razem z moją przyjaciółką Marleną Solską na te warsztaty. No i po prostu później, kiedy na przykład obijałam się od ściany, można powiedzieć, w moich próbach dostania się do szkoły teatralnej, gdzie mówiono mi: dziecko, daj sobie spokój, wyglądasz na 12 lat, masz słabiutki głosik i seplenisz i w ogóle nie.
To słynna pani profesor Anna Polony, którą, opowiedzmy tę anegdotę, spotkałaś ją.
Pani profesor Anna Polony, tak. <laughs> Pani Anna Polony, cudowna aktorka, wybitna, wspaniała. No właśnie tak rok po roku mówiła mi, że no, my tu potrzebujemy kobiet, ty wyglądasz jak dziecko, masz jeszcze czas. No i ja się troszeczkę obraziłam na ten Kraków, w końcu zdałam do łódzkiej szkoły teatralnej i spotkałam panią Anię po paru latach i pani Ania, pracowałyśmy nad taką sztuką Rutherford i syn w reżyserii Mariusza Grzegorzka, też następnego po Marianie, Teatr Telewizji, tak.
Chyba teatr telewizji chyba jeszcze to pokazał.
I grałyśmy tam i pani Ania przyglądała mi się, oczywiście nie miała prawa pamiętać mnie z egzaminów, no bo tam przecież co roku zdaje, no raczej no, prawie 1000, 1500 czasami, więc w tym morzu tych kandydatów nie mogłam nie pamiętać, zwłaszcza że to było jakieś 5 lat od tych zdarzeń, kiedy się nie dostawałam do Krakowa i pani Ania gdzieś tam no, zaczęła mnie chwalić, że obserwuje, jak ja tu gram, że to jest że wspaniale, że jesteś taka utalentowana i zapytała, a jaką ty, kiedy ty kończyłaś szkołę?
Kilkaset osób.
Ja mówię, no parę lat temu, znaczy tam 2 razy się wcześniej nie dostałam i 4 lata temu kończyłam szkołę. No i pani Ania skomentowała, no tak, no nie dostała się, bo to idioci przyjmują po prostu, oni kompletnie nie mają pojęcia, nie potrafią takich pereł prawdziwych wyławiać z tego tłumu. A gdzie zdawałaś? No i ja miałam takie parę sekund, żeby podjąć decyzję i czy powiedzieć prawdę, czy nie. I pomyślałam sobie, ponieważ miałam już okazję poznać ją przez parę dni tych zdjęć, że jest to fantastyczna nie tylko aktorka, ale też kobieta, która ma dystans do siebie, niesamowite poczucie humoru i wiedziałam, że na pewno się nie obrazi. Mówię, pani Aniu, no, do Krakowa i to pani mnie właśnie przyjmowała i pani Ania tak zamilkła na chwilę i powiedziała, no tak, popełniamy błędy. <laughs> Bardzo to było
Ale wróćmy do Mariana Półtoranosa. Jestem ciekaw, jak wyglądała wasza współpraca, bo Marian przecież postać wielobarwna, bardzo specyficzna postać. I po drugiej stronie Gabriela Muskała, która miała przyszytą jeszcze do niedawna łatkę grzecznej dziewczynki, ale wcale tak nie było, bo wiem z opowieści twoich przyjaciół, że potrafiłaś być zadziorna, uparta <laughs> i pewna siebie. Jak to wyglądało?
Marian to jest po prostu legenda, to jest taka historia. No ja tutaj nie wiem, od czego zacząć, bo to chyba trzeba książkę o Marianie napisać. No, Ta współpraca nie była łatwa, bo Marian nie był łatwym człowiekiem, ale był takim niesamowicie bezkompromisowym twórcą, z taką nieprawdopodobną intuicją teatralną. Przecież on nie był zawodowym reżyserem. Natomiast ja po latach grania w teatrze, spotykania się z wieloma profesjonalnymi reżyserami po szkołach reżyserskich, miałam czasami takie wrażenie, że mogliby się wiele od Mariana nauczyć. I jak miałam po 10 latach zrobić monodram, mogłam go zrobić z różnymi reżyserami, ale wiedziałam, że ja, jeżeli chodzi o ten gatunek akurat, to jest jedyny w Polsce naprawdę mistrz tego gatunku, Marian Półtoranos, więc zwróciłam się do Mariana z prośbą o wyreżyserowanie tego monodramu. No ja akurat w tych 2 latach, kiedy się nie mogłam dostać do szkoły aktorskiej, kiedy mnie odrzucano, czego teraz w ogóle nie żałuję, bo myślę, że słusznie mnie odrzucano, tak naprawdę dziewczynka dziewczynką, ale ja byłam rzeczywiście taka troszkę zalękniona, niepewna siebie, z tym głosem miałam duże problemy, więc myślę, że słusznie byłam odrzucana.
Ale nie podcinało ci to skrzydeł, walczyłaś dalej.
Właśnie dzięki Marianowi, bo gdyby nie to, że my w tym samym czasie, kiedy ja byłam, no jakby polegałam na tych, tak się mówi, polegałam, no, kiedy polegałam na kolejnych egzaminach do szkoły teatralnej, w tym samym czasie wygrywałam wszystkie możliwe amatorskie konkursy recytatorskie w sekcji monodramu. Raz z monodramem Lalki Moje Ciche Siostry, a drugi raz z Panią Dobrą. I te sukcesy na tych festiwalach, później jeździłam przecież na festiwale też dla profesjonalistów, gdzie pytano mnie, którą szkołę kończyłam i że przecież jestem gotową aktorką, po co mi szkoła. To mi dawało taką siłę.
Twoje spotkanie z Maćkiem Pawłowskim.
Tak, tak. No Maćka już spotkałam przy swoim debiucie. Maćka spotkałam przy swoim debiucie na profesjonalnej scenie. Byłam wtedy studentką trzeciego roku szkoły filmowej. Maciek przygotowywał mnie wokalnie do mojego debiutu scenicznego, czyli Ani z Zielonego Wzgórza, musicalu. No, ale właśnie wracając jeszcze do Mariana, że Marian po prostu, no, te zajęcia tutaj z nim, to co myśmy robili, dało mi taką niesamowitą siłę i wiarę w to, że jednak te moje marzenia nie biorą się znikąd, że jednak może jest tam jakiś talent we mnie. Ale pomijając to, Marian naprawdę był moim pierwszym nauczycielem aktorstwa. Marian nauczył mnie w ogóle, co to jest teatr, czym to się je, co to znaczy wyjść do widza na scenie i dlaczego i po co wychodzimy. To on nauczył mnie tego, że naprawdę musimy mieć co do powiedzenia widzowi, naprawdę musimy mieć czym chcieć się podzielić, żeby wyjść do widza, żeby się nie bać tego widza. Jeżeli nie mamy co do powiedzenia, to nie wychodźmy do niego. On nauczył mnie, że ważny jest każdy gest, każde spojrzenie, pauza, rytmów w teatrze mnie nauczył, rytmów mówienia.
Tego, że wszystko, co jest na scenie, musi mieć jakieś znaczenie, że jak po prostu damy mnóstwo ozdóbek jakichś niepotrzebnych, które sobie tak po prostu wiszą, żeby ładnie wyglądało, nie ma to najmniejszego sensu. W teatrze wszystko musi zagrać i ja się tego trzymam. Ja do tej pory mam bardzo jakieś takie, no ten marianowe nauki do tej pory stosuję i one są dla mnie niezwykle ważne.
Drugą taką postacią, która cię wspierała od dzieciństwa w tych twoich poczynaniach artystycznych, był twój tato, <laughs> który gdzieś tam od dzieciństwa już ci robił zdjęcia, przyprowadził cię do Koku na pierwsze zajęcia i do dzisiaj bardzo cię wspiera.
Bardzo mnie wspiera tata. Na początku no, dość sceptycznie patrzył na te moje marzenia. No, tatuś jest lekarzem, więc tak bardzo praktycznie myślał o tym i pragmatycznie dość. Uważał, że skoro w rodzinie nie było tradycji aktorskich, teatralnych w ogóle, mieszkamy na wsi, tata nie może mi w żaden sposób pomóc. No, trochę mnie namawiał na medycynę, że może żebym spróbowała medycynę, bo tutaj wiedział, że będzie mógł mi pomóc, powiedzieć coś, wytłumaczyć, prawda, być wsparciem dla mnie. A tutaj bał się, że ja po prostu, że to są jakieś mrzonki, no dziewczynki, która no, wiele dziewczynek chce zostać aktorkami czy baletnicami. No i w momencie, kiedy zobaczył mnie w monodramie Mariana Półtoranosa, właśnie pierwszym monodramie, który tutaj pokazaliśmy w Koku, chyba właśnie w tej sali, dokładnie tu. Tu grałam monodram, a tutaj siedział tata. Dokładnie to było tu. Przyszedł po przedstawieniu do mnie i powiedział: Gabrysiu, to jest zawód dla ciebie i już cię nie będę mówił, że nie, już cię nie będę odradzał tego. Nawet gdybyś się nie dostała do szkoły raz czy drugi, to ja będę cię zawsze wspierał, bo to jest dla ciebie, bo jesteś w tym dobra. I to było niesamowite. I tata rzeczywiście bardzo mnie wspierał. I ostatnio zdałam sobie sprawę z tego, że tata, bo ja zawsze, no jakoś tak dla mnie najważniejsze jest taka prawda postaci, które gram, żeby nie grać, tylko żeby być tymi postaciami, żeby się tak dogrzebać do nich, żeby to one mną powodowały, a nie ja wymyślała sobie na scenie czy przed kamerą, co ta postać robi, tylko żeby tak jak w życiu, prawda, nasze ciało nas niesie, wszystko się dzieje samo.
Naturalne emocje.
Coś naturalne emocje. I tata mnie, pamiętam zawsze, jak nie wiem, jak robił nam zdjęcia, czy coś, to zawsze mówił, ale naturalnie, naturalnie, nie graj, nic nie udawaj, tak, tak, tak jakby mnie tu nie było. I później do tej pory mnie pyta o role, które gram i zawsze mówi: pamiętaj, buduj od środka te emocje, po prostu poczuj emocje tej postaci, nie myśl, jak ona się ma zbudować na twarzy, tylko po prostu Od środka ją buduj. Do tej pory, mimo że jestem już 20 parę lat na scenie, i to jest piękne. Ja to jakoś teraz dopiero po latach zrozumiałam, że tata ma duży udział w tym, że ja po prostu tak walczę zawsze o to, żeby to wszystko było prawdziwe i żeby było naturalne i właśnie od środka.
Będąc przy tej tożsamości lokalnej wielokrotnie, czy w wywiadach podkreślasz to, skąd pochodzisz, wracasz tutaj wspomnieniami do tego miejsca. Jestem ciekaw dzisiaj, jeśli już uruchamiasz te wspomnienia, masz zamknięte oczy, jakie to są obrazki?
Ach, to jest takie miejsce, te moje Ołdrzychowice, przecież z których pochodzę, takie magiczne miejsce i też Kłodzko, tylko że do Kłodzka trafiłam już jako bardziej dojrzała dziewczynka, prawda, już do liceum chodziłam w Ołdrzychowicach, które są tak blisko i nazywają się Kłodzkie, więc są prawie <laughs> kłodzkie. Tam się urodziłam, tam te pierwsze lata życia spędziłam. No to jest dla mnie jakieś takie najbardziej magiczne miejsce na ziemi, ale nie jestem chyba w tym odosobniona, że dla każdego miejsce dzieciństwa, prawda, tych pierwszych lat, to jest takie najważniejsze, bo tam się buduje nasza wrażliwość, prawda, i my. Myślę, że jako aktorka zbudowałam się w Kłodzku dzięki Marianowi, ale jako człowiek i swoją wrażliwość zbudowałam jeszcze w Ołdrzychowicach jako dziecko. To są zawsze te łąki, te pola tam piękne, zwierzątka, których miałam mnóstwo i dzikich, i tych gospodarskich.
No właśnie chciałbym tutaj Cię o pewną anegdotę zapytać, bo wiem, że mniej więcej od 15 roku życia prowadzisz dziennik.
Tak.
Jestem ciekaw, czy tam zapisałaś swoją wielką miłość do niejakiego Zdzisława Sośnierza.
O Jezu! Boże, ja nie wiem, czy...
Ja wiem, że to na pewno był twój wielki autorytet aktorski, ale tym razem pytam o twojego przyjaciela.
Mówisz o kogucie.
Tak.
Byłam na przedstawieniu, gdzie grał pan Zdzisław Sośnierz ze znajomym, który powiedział do mnie, pan Zdzisław Sośnierz miał taką bladą twarz, bo no nie pamiętam, co to było za przedstawienie, czy był tak pomalowany. I on nachylił się i powiedział, Sośnierz wygląda jak trup, ale ja zrozumiałam drób, że Sośnierz wygląda jak drób. A w tym samym czasie przywiozłam z Holandii dwa kurczaczki. Byłam w Holandii i tam dostałam od pewnego pana, takie, który hodował takie ozdobne kury.
Właśnie dwa kurczaki, z których wyrosły przepiękne dwa koguty i ja właśnie wtedy miałam, one były takimi pisklaczkami małymi, co się wylęgły z jajek, no i musiałam jakoś je nazwać i ponieważ <laughs> to było właśnie, usłyszałam, że Sośnierz wygląda jak drób, więc nazwałam go Zdzisław Sośnierz. I miałam koguta, który się nazywał Zdzisław Sośnierz.
Słyszałem jeszcze od twoich przyjaciół opowieść, kiedy pewnego dnia wbiegasz do Kłodzkiego Ośrodka Kultury, przerażona i mówisz, Zdzisław Sośnierz umarł.
Jezus, tak.
Autentycznie zamarli w tym momencie.
Tak, no chodziło o koguta, który się czymś niestety zatruł. Była to bardzo dramatyczna śmierć i tak, no, dla mnie już on był po prostu Zdzisławem Sośnierzem, kogutem. Nie łączyłam tego z aktorem. Także no tak, miałam tych zwierząt, miałam mnóstwo i koguta, i królika, zająca, przepraszam, którego kot przyniósł jakiemuś pacjentowi taty do domu z lasu. Miałam ślepą kurkę, miałam mnóstwo tych zwierzaczków, a przede wszystkim wielkie gospodarstwo mojej sąsiadki, pani Bednarskiej, która miała wszystkie możliwe gospodarskie zwierzęta i to był mój taki raj. Tam uciekałam właśnie po szkole, rzucając torbę w kąt, teczkę i tam spędzałam całe popołudnia.
Nie mamy zbyt wiele czasu, bo za chwilę spotkanie z kłodzką publicznością, z którymi będziesz mogła odbyć dyskusję, porozmawiać o filmie, o fudze. O fudze, która dzisiaj jest już zamknięta, można by powiedzieć odhaczona i to moglibyśmy pomyśleć, Gabriela Muskała powinna się udać na zasłużony urlop.
Emeryturę? Nie!
Nie, urlop, odpoczynek, ale patrząc na twoją dynamikę działania, <laughs> czy może masz już jakieś plany, może jakiś zarys tego, czym niebawem zaskoczysz nas jeszcze?
Ja w tej chwili mogę zaprosić już na premierę szóstki, czyli z serialu, nowego serialu w TVN, który to jest sześcioodcinkowy serial, gram jedną z sześciu głównych ról, o przeszczepach nerek, łańcuchowym przeszczepie nerek. Oczywiście on jest też pretekstem do opowiedzenia po prostu relacji różnych ludzi w różnych układach rodzinnych i nie tylko. Taki, no myślę, bardzo fajny, to reżyserką jest Kinga Dębska, z którą się wcześniej spotkałam przy filmie Moje córki krowy. Fantastyczna też obsada. Mojego męża gra Grzegorz Damięcki, gra też Julka Wyszyńska, Sławek Orzechowski, Mateusz Rusin i moja była studentka, fantastyczna dziewczyna, aktorka, uważam świetna, torpeda po prostu, Maja Pankiewicz. Także bardzo, bardzo fajna obsada i 31 chyba marca wchodzi na ekrany. Znaczy nie na ekrany, tylko będzie emisja w telewizji 31 marca. Więc na to zapraszam. A ja oczywiście, że mam w głowie, ja zawsze, ja nie mogę chyba bez tego żyć, żeby nie mieć jakichś projektów, ale boję się troszkę, że jest chyba jeszcze za wcześnie, żeby o nich tak jakoś opowiadać szczegółowo, bo boję się zapeszyć i lepiej to zrobić, niż o tym opowiadać. Ale powiem tylko, że mam pomysł na książkę i mam pomysł na film fabularno-dokumentalny.
Kończąc, na razie zapraszamy widzów do oglądania jeszcze Fugi. Ja dziękuję Ci, Gabrysiu, za to, że znalazłaś czas, poświęciłaś nam chwilę i naszym telewidzom. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem była Gabriela Muskała, wybitna aktorka, dramaturg. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.